Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z neutralnego wyzwania, gdzie neutralnymi taliami staramy się wbić ProLadder. Dzisiaj kolejne dwie talie od was. Pierwsza z nich to będzie taki troszkę mem, bo tutaj tak jak już kątem oka pewnie widzicie, bardzo dużo takich RNG kart. Ja tą talię trochę dostosowałem. Tutaj na przykład pana Lusterko nie było w tej, powiedzmy, oryginalnej wersji. Ale talia RNG, tak? Mamy Alzura, mamy Umę, mamy teraz pana Lusterko, mamy Gascona, mamy Dule i Zaklinacza, muzykantów, no i w zasadzie tyle. Także ta talia, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, będzie słabsza, ale może uda nam się coś fajnego wykombinować w tej gierce na odcinku, taką mam nadzieję. Natomiast druga talia, no to tak trochę bardziej poważna będzie. Mianowicie będzie to Gniew Morza, taka inna umiejętność niż do tej pory. Ta talia różni się tym od tych pozostałych, bo tutaj troszkę więcej nacisku na pogody, bo gramy właśnie Gniewem Morza, który tworzy deszcz, mamy też Awalacha, który tworzy pogodę, no i wykorzystujemy Wadermakera, który tam może całkiem fajne value zrobić. Reszta talii no to singletony, z racji, że tutaj mamy Radeję i sklep. Także no, to są dwie talie, którymi sobie dzisiaj zagramy. Teraz już przejdźmy do gierek. Jesteśmy na 13 randze, przeciwnik 12 ranga, także OP.
Nie słynę z cierpliwości.
Ma dużą przewagę doświadczenia. Wiadomo. Spróbujemy go jednak ograć. Gra aresztem. Będzie ciekawie. No staramy się znaleźć dulę i zaklinacza do pary, tak? To jest, myślę, dosyć istotne, więc zrobimy mulligany, żeby właśnie znaleźć to, żeby znaleźć oneiromancję. <laughs> Wymienimy sobie, myślę, pakt na początku. Też w sumie mogę bombę. Teoretycznie. Tutaj wyciąga nam szóstkę, nie do końca wiadomo którą. Okej. No, nie udało nam się za dobrze dobrać.
Diady.
Ale plan jest taki, że będziemy dosyć pasywnie grać rundę pierwszą i zachować sobie mocne karty na później. I potem jakoś tam na value wygrać. Powiedzmy, że taki jest plan. Fajnie było tą oneiromancję dobrać, nie będę ukrywał. Zobaczymy, jak pójdzie.
Sege!
Sierżant. No możemy sobie zagrać Gascona na RNG. Myślę, że to zrobię. Potem jedynie się mogę załamać, jak to zobaczę. W trzeciej rundzie, a teraz jakby wejdzie za jeden, <laughs> się nic złego nie stanie.
Załatwmy to szybko i boleśnie.
<laughs> Nie pytajcie, skąd wiedziałem. <laughs> Tak to już jest. Nie pytajcie, skąd ja to wiedziałem. To jest po prostu wieloletnie doświadczenie. Po prostu czytam karty jak otwarte książki. No to sobie zagramy po prostu kondotiera. Wzmocnimy sobie zbroję. Zbroja ma 12 punktów. No jakby tę rundę będziemy odpuszczać, tak? No tutaj raczej nie ma możliwości, żebyśmy jakkolwiek to wygrali. No mimo że przeciwnik na razie same brązy rzuca.
Zjadłbym tłuczonych kartofli z gęstym sosem. Albo twardego sera z Gemery.
Tak wygląda, jakbyśmy musieli spasować, a to trochę smutne, bo przeciwnik same brązy rzucił. I potem nas nawalił porobi. Jak wrzucę rezunów, to będzie 7 i potem będę potrzebował 16. Będę miał Last Say'a. Czy Last Say mi cokolwiek daje? Nic. Więc pasujmy. A to nie jest dobra sytuacja. No, na wyższych rangach to by było bardzo korzystne dla przeciwnika, no bo on nie zużył nic i wygrał rundę. O, ale dobraliśmy zaklinacza słów. To mi się bardzo podoba. Bo tu już mamy parę. Okej, pan Lusterko. Żeby przemieniać krzyż Alzura. Ten krzyż Alzura w sumie jest w porządku, więc ten pan Lusterko mi nie pasuje, bo nie ma czego przemieniać. Więc go wymieńmy, jest oneiromancja. To jest super. Pytanie, jak przeciwnik zareaguje. Czy będzie nas puszował? Czy odpuści i przejdziemy na R3?
Wszystkie ścieżki prowadzą do
Zaczyna od rycerza. No to nic nie zdradza w zasadzie. Ja dalej będę kontynuował wzmacnianie zbroi. Zbroja już na 14. No bez Last Say'a, jeśli będę, no to Geralt z Rivii będzie bolał. Czy jakiś inny removal. No cóż.
Potwór czy nie, żadna różnica.
Okej, no tu wszedł mocno. Ma Egana. No dobrze, ja sobie pójdę z tym zaklinaczem słów.
Tylko głupiec boi się śmierci.
On może pomyśli, że zablokowanie coś zrobi. Liczę na to. Liczę na to, że przeciwnik będzie myślał, że zablokowanie mu coś da.
A jeśli nie, no to dorzucę do pary i przebiję i tyle. No może spasować. <laughs> No po prostu ja wiem, co się wydarzy w tej grze. Wiedziałem jak Gascon, wiedziałem, co przeciwnik zrobi, to wcale nie ustawka. Okej, teraz się zdziwi przeciwnik, że <laughs> skarb się stworzył. Uwaga! I teraz przewiduję, że to będzie... To będzie... Uwaga, uwaga... Awalach. Aj, prawie.
Odejdź.
Ale też w porządku, 7 punktów, mogę zdjąć zablokowanie. Więc może powiedzmy kontra na Van Hemara. Ale nie najgorzej. Okej. Wzmocnił do 9, więc być może ustawia Geralta z Rivii. Co my chcemy w takiej sytuacji zrobić? No, mamy sporo szóstek, ale biorąc pod uwagę, że Krzyż Alzura może wyciągnąć Guntera, to byłoby dosyć przykre, więc Krzyż Alzura jest dosyć słabawy. Możliwe, że powinienem ten Krzyż Alzura przemienić. Tym panem lusterko wyciągnąć go z onej romancji. Nie podoba mi się to zagranie. Bo tego Krzyża Alzura i tak nie rzucę. Wiadomo, no niby przemieniam złotą kartę, ale...
No się nie przejmuj, tylko tędy przechodzę.
Ale to chociaż mogę rzucić. <laughs> To chociaż mogę rzucić. No Leto nie jest najlepszy, ale robi 5. W sumie, jak działa Leto na zbroję? Przemienia się w dziesiątkę? Przemienia się w kopię bazową.
Z ludźmi trzeba krótko.
Czy przemienia się w pancerz? W sumie nie wiem. <laughs> W sumie to nie wiem, wam powiem. Aż kusi mnie, żeby to stestować. Boję się, że jak rzucę zbroję, to... Chyba rzucę Gascona najpierw.
Tej sztuczki nauczyła mnie Meve.
Gascon niestety nie przebił. To troszkę smutek. Weźmiemy sobie sapera.
Będę potrzebował 3 wiadra gwoździ.
I kliknę dowódcę, żeby mieć kartę przewagi. I faktycznie jest Geralt z Rivii. Geralt z Rivii. <laughs>
Tak?
Teraz sobie ukradniemy Vivien. Ok, czyli Geralt z Rivii, Vivien i przemianka.
To twój zły dzień.
Okej. Nie wiem, czy chcemy to sprawdzać. <laughs> Szczerze powiedziawszy. Zagram teraz tą... Też może w sumie nie ma potrzeby grać zbroi. Zagramy sobie piorun. I przemienimy tego Leto w coś innego. A nie, w sumie przejął mi pana lusterko. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Przepraszam. Więc być może dane nam będzie sprawdzić. Albo i nie, bo przeciwnik się rozłączył, jednak nie. Ja bym obstawiał, że powinien wejść za 10. Ale no zobaczymy.
Nie wiem, czy powinnam.
Teraz zagram tą zbroję, żeby przebić, bo i to jedyne zagranie, które przebija. Znaczy, jeszcze Uma mogłoby przebić, ale to jest RNG. Aha, no i zobaczmy. Najwyżej będzie duży fail. Najwyżej będzie duży fail, jak to wejdzie za 0.
Idę po ciebie.
W dziesiątkę, wow, czyli dobrze mi się wydawało. <laughs> Znajomość gry wychodzi. Ale to ma sens, no bazowa kopia zbroi, no ma ten pancerz, nie? Więc jakby działa zgodnie z opisem.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Tutaj przeciwnik nawet nie przebił, także... A nie wiem, chyba że ładunek dowódcy użyje. Ale jeśli nie użyje, to tragedia. Dla niego, no musi użyć. Pytanie, czy ja chcę strzał za 8, czy umę? Ech, wezmę strzał za 8, zużyję. Zostawimy sobie umę na finisher. I teraz fajnie byłoby dobrać Alzura, bo będę miał Oneiromancję z top decku. No i Alzur byłby naprawdę mega dobry. Natomiast Alzura na ten moment nie widzimy. Ale mogę go wyciągnąć z Oneiromancji. Tak zrobimy. Tylko co jak on nie przeżyje? <laughs> Jak on nie przeżyje, to będzie przypał. No ale dobra. To jest jedyne, co nam zostało w talii. Na szczęście przeciwnik te areszty zużył i zablokowań nie powinien mieć.
Ja zapomniałem. Nie w ciągu epoki, ery ani
Mam dwa zaklęcia. Więc nie ma tragedii.
Okej, trochę w zły rząd, ale w porządku. Pakt. No w sumie mógłbym zbrojownię, żeby ten pancerz nałożyć. Ale chciałem też zutylizować umiejkę Alzura czym prędzej. Tego WC Umę najpierw. Okej, Lambert. Nie najgorzej.
Takie negocjacje to ja rozumiem.
I dostaliśmy Raile. Wow. Wow, <laughs> drugi. Dobra, nałóżmy pancerz, no i chyba bez problemu wygramy. Także obawiałem się tej talii, że to RNG nie będzie się sprawdzało w praktyce, no ale widzieliśmy, że przeciwnik też tak pogrywał dosyć niemrawo. Koniec końców udało nam się zgarnąć jeszcze na koniec starożytny mglak. Także GG w gierce numer 1, sprawdźmy naszą drugą talię. Mamy naszą drugą giereczkę, tym razem Przehera po stronie przeciwnika.
Lepiej od razu się poddaj.
O, i teraz mamy przewagę rangi. Teraz ja 13, przeciwnik 14. Oczywiście Madok do Mulliganu, to myślę oczywiste. Tutaj szukamy tych drogich karcioszek. No jest Oneiromancja z Radeja, to jest w porządku. Furgon, czy się do czegoś przyda? Czy czerwona mgła się do czegoś przyda? No gram jako drugi. Powiedzmy, że wymienimy w ten sposób. Dobraliśmy wróżbitkę, to też najlepszą opcją nie jest. Okej, zaczyna od sierżanta. W porządku. No to nie został wzmocniony, więc od razu lecimy z bombką. Wyciągamy Madoka. I się cieszymy. Na razie pod kontrolą. Nie wiemy, czym przeciwnik gra. Miejmy nadzieję, że to nie jest poczwórny Joachim, bo wtedy <laughs> będzie naprawdę ciężko.
Łap go! Jest wart ze 20 florenów!
Okej, łowca niewolników. Łowca niewolników też niewzmocniony. No bombki nie bardzo jest jak użyć. Co miotacza petard zagramy? Może po prostu zablokowania? A co zablokowanie mi się przyda? Nie wiem. Nie wiem, więc użyję teraz.
Wirusem.
No to blokuje i asymilację, i te dwa punkty obrażeń, więc nie jest najgorsze. Wiadomo, że czasem siadają lepsze zablokowania, ale w tej sytuacji wydaje mi się, że jest to jak najbardziej w porządku. I czekamy, co tutaj przeciwnik zrobi. Decyduje się na bal w R1 na Blue Coinie. To jest dosyć duży błąd, no bo ja niby mam to Sirocco, ale tak naprawdę nie będę go używał, wychodząc z założenia, że ja tej pierwszej rundy i tak nie wygram. Tak, ja po prostu sobie będę grał brązikami. Klikniemy sobie Madoka, w ogóle w zły rząd rzucił. I sobie... Chwila, może zasłonę w następnej turze, tak go zbejtuję. Zagramy sobie bombkę tak o. Może miotacza? W sumie rzucę miotacza.
To może zaboleć.
Nie wróćmy go tutaj. Okej. I teraz jeśli przeciwnik nałoży jedną trutkę, to ja mogę nałożyć zasłonę i ta wróżbitka fajne punkty zrobi. Jeśli <laughs> nałożymy zasłonę na jednostkę, którą przeciwnik zatruje oczywiście. No chyba, że podwójna trutka wleci, ale to już trudno.
Arszenik czy to?
Ale na razie to wygląda tak bardzo metowo. Nie będę ukrywał.
Nic nas nie powstrzyma.
Ale nie wziął cięcia. Okej. Dobra. No to nakładamy zasłonę. Daleki zasięg.
Ciemność, widzę ciemność, ciemność widzę.
I teraz w ten sposób uratowaliśmy tego Dorregareya. Kosztowało nas to wzmocnienie spragnionej damy o 1, ale przeżyjemy. Muszę też pamiętać, że mamy ładunki dowódcy, które też trzeba będzie tam kiedyś użyć. Ale na razie tak punktowo wyrabiamy, co ciekawe. Nie zużyliśmy nic jakiegoś turbomocnego.
Nic się przede mną nie.
Cantarella w Wadermakera. Okej, do przodu może? Byłoby miło.
Taka ładna burza to mi się od dawna nie udała.
Zagramy bombkę. Bombka tu fajnie wejdzie. Znaczy fajnie wejdzie. No 6 punktów. Madok się przyzwał. To mi się jak najbardziej podoba.
Okej, kolejna kantarela. No proszę, żeby nie coś mocnego.
Będę twoimi oczami, panie.
Okej, furgon. <laughs> Coś tej kantarela nie siada przeciwnikowi na szczęście. I like it. Teraz myślę, że na spokojnie kondotiera sobie dogramy. Przeciwnik dowódcę klika? What? Trafił niestety oneiromancję. Ale no... Wrócił dowódcę w R1? Jeszcze w Artoriusa. Nie wiem, czy to takie dobre.
Czymże jest prawda, jeśli nie iluzja?
Ugentka. O, Fatum na Madoka nałoży?
Każdy ma jakiś sekret. Oj, ale linie życia to króciutko, żeby tylko spojrzeć.
A, nie pomyślał. Mógł Fatum na Madoka. A, i trochę szkoda, bo zawodnik tutaj dobrze kombinował, ale nie wymyślił do końca tego, co powinien. Teraz policzmy. To mi daje teoretycznie 6 punktów. A to mi daje teoretycznie 4 punkty. Plus jeszcze 3 z Madoka. Czyli 13. Dobrze, no najwyżej rzucimy ładunek dowódcy, jak będzie trzeba.
Mogę to robić z zamkniętymi oczami.
Okej, no troszkę niefortunnie. Troszkę niefortunnie to wyszło. Ale no dobra. Zobaczymy, czy w ogóle przeciwnik zdecyduje się na pas. Nie decyduje się na pas. Trutka. <laughs> Widzimy tutaj przeciwnik bardzo agresywnie podszedł do tematu.
Częste picie skraca życie. <laughs>
No tak, no teraz już chyba odpuścimy, no ale przeciwnik bardzo dużo zużył.
Coś na ząb?
Overkill o 30 przez użyciem dowódcy i z użyciem balu. No jakby sytuacja nie jest najgorsza. Plus jeszcze przeciwnik nam skrócił talię tą kantarelą. Więc powinniśmy dobierać lepiej. Pas. What? <laughs> Czemu on rzucił jeszcze wstrząs na kantarelę rzucił, tak? Co jest? To może jakiś mil. <laughs> Pseudo-mil. O, ja dobieram goldy. To mi się podoba. Nie no, ta ręka jest w porządku. Ta bomba może taka nie najlepsza, więc może jeszcze tą bombę sobie pomuliganuję. O, ta bomba będzie dużo lepsza. Mam tutaj kondotiera na pas. A tutaj przeciwnik posypał się. No, talię wydaje mi się, że ma bardzo dobrą, ale rozgrywanie tą talią ma bardzo słabe.
Zobacz.
<laughs> Ależ value z Cantarelli widzimy. Trafił trójkąt w trójkącie. Piękne zagranie za 0. No to co? Ja gram kondotiera, no bo co? Pancerz to w zasadzie nie ma znaczenia, na co rzucę. 8 kart w talii, no może mnie przemiluje jakoś jeszcze, ale nie sądzę.
Egroto dum animae.
Terapia. Wróżbitkę.
Serce zatrzepocze w piersi, jak ten oszalały ze strachu ptak, aż w końcu pęknie.
Wrócimy sobie pogodę.
Pozory mylą.
Wrócimy sobie mrozik. No tych pogód mamy dużo, dlatego wydaje mi się, że Awalacha można wrzucić teraz. Spokojnie. No wydaje się, że kolejna łatwa wygrana. Ale jeszcze sobie dogramy bombkę. Myślę, że będzie bez problemu. Hop. Mam jeszcze oneiromancję niezużytą w ogóle. No tak, bo my w rundzie pierwszej tego nie wrzucaliśmy. To mi się podoba. Przez oneiromancję sobie rzucimy jeszcze Maxi może, żeby zobaczyć, co tam na top decku. Chociaż z drugiej strony będę rozpoczynał w tej rundzie trzeciej. Przydało się coś proaktywnego. Ja to zawsze mogę Radeję. Jako proaktywne zagranie. Nie, jest pas ze strony przeciwnika, także dwie karcioszki przewagi, przewaga dowódcy, pełen komfort. I zanosi się na kolejne zwycięstwo w naszym challenge'u. Okej. Wymienię tego kondotiera. Okej, no i tak czy siak mamy Maxi. No tutaj nie miało to już znaczenia. I tak mieliśmy dostęp do sklepa.
Ty złamałeś mi serce, więc ja porachuję ci kości.
Dobra, wrzucamy Maxi za 6 punktów na start.
Kiedyś byłem myśliwy, ale pieniądz gorszy.
Okej. I to w zasadzie mógłbym zagrać bombkę. Ja tak też zrobię. Bombeczka, bombunia. Madok przyzwany. <laughs> Ja mi się wydaje, że nawet bez tych złotych kart wygram. Jeszcze mam dowódcę. Ten dowódca się tak w ogóle nie przydał. O, chociaż teraz przeciwnik zagrał uzurpatora, to coś tam zrobi.
Czas zmyje krew z mych rąk.
Kliknijmy sobie Madoka, klikniemy sobie deszczyk. A, w sumie to trochę bez sensu. <laughs> Zapomniałem, że to Madok daje pogodę. Pro player, by the way, ale nie szkodzi. Robimy sobie tak. <laughs> OP pogoda, tak. Pogody się powinny stakować. Pół rzędu powinno być pod wpływem kataklizmu, a pół pod wpływem deszczu. Okej, no tak czy siak, no tutaj deszczyk jeszcze troszkę punktów porobi. No spokojnie.
Do lasu z nim i poszczuć psami.
Emisariusz. Tu przeciwnik jeszcze walczy. Wcale nie jest na straconej pozycji.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność nie nadąża.
Akurat tutaj kolejny błąd, bo to pozwala mi na Sirocco za 12. Powinien był wzmocnić chyba tego wywiadowcę. I tyle. Agentka księżnej.
Jakiej pani to się nie spodoba?
Potężna. Potężna agentka. No co, zagrajmy sobie Radeję.
Nieskończone są tajemnice świata.
Podejrzyj karty, wzmocnij jednostkę. A, niech będzie. Wzmocnienie o 3 punkciki. No i GG. Ale trzeba przyznać, przeciwnik miał chyba metową talię, tak prosto ze snapshota. Nie było tutaj ani jednej takiej karty, która by w tej talii na poczwórnego Joachima się nie znajdowała. Więc tutaj jest taki przykład, że dobra talia nie gwarantuje wygranych, tak? Tutaj trzeba jeszcze umieć grać, a przeciwnik, no szczerze powiedziawszy, zagrał no bardzo słabo, no i przegrał. Także GG. Zerknijmy jeszcze na podsumowanie, pokażę wam ranking, jak to wygląda w tej sytuacji, po tej giereczce, także szybko tutaj przeklikajmy. Przesunę kamerkę do góry, żebyście widzieli. A sytuacja prezentuje się w ten sposób, że zagraliśmy 35 gier do tej pory w sumie. Jesteśmy na miejscu 47 tysięcy ponad. 34 wygrane, jedna porażka. Tak to wygląda. Ranga numer 13, pełna mozaika. A w tym odcinku to tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa, pa!